Materiał przygotowany dla portalu histmag kropka org. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Daj łapkę w górę i skomentuj, by więcej osób mogło usłyszeć historie, które opowiadamy. Tomasz Leszkowicz, Rommel, Żukow, Patton. Generałowie drugiej wojny światowej, których warto znać. Dowodzili na froncie wschodnim i zachodnim, Afryce i dalekiej Azji. Do dziś ich operacjami interesują się miłośnicy historii wojskowości. Oto generałowie drugiej wojny światowej, których warto znać. Heinz Guderian. Urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w Chełmnie. W czasie pierwszej wojny światowej służył w łączności. W okresie międzywojennym stał się jednak ojcem niemieckiej koncepcji wykorzystania broni pancernej, którą opisał w wydanej w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku książce Achtung Panzer, będącej fundamentem koncepcji Blitzkriegu, wojny błyskawicznej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku został najpierw dowódcą jednej z pierwszych niemieckich dywizji pancernych, a od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dowodził kolejno Korpusem Pancernym, Grupą Pancerną i Drugą Armią Pancerną, kierując uderzeniami czołgów i piechoty zmotoryzowanej na najważniejszych kierunkach kampanii polskiej, francuskiej i operacji Barbarossa. Nazywany był z tego powodu Szybkim Heinzem. Po załamaniu ofensywy na Moskwę zdymisjonowany. Przywrócony do służby w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, najpierw jako generalny inspektor wojsk pancernych, a od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku szef Sztabu Naczelnego Dowództwa Wojsk Lądowych, odpowiedzialny za planowanie operacji armii niemieckiej do marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy po sporze z Hitlerem został zdymisjonowany. Erich von Manstein, właściwie Erich von Lewinsky, przedstawiciel kaszubskiego rodu używającego herbu Brochwicz, jako dziecko adoptowany przez wuja Georga von Mansteina. W czasie pierwszej wojny światowej walczył na froncie wschodnim, później był oficerem sztabowym, również w okresie międzywojennym dochodząc do funkcji zastępcy szefa sztabu naczelnego dowództwa wojsk lądowych. W czasie kampanii polskiej był szefem sztabu Grupy Armii Południe. Później opracował plan ataku na Francję, zakładający przemarsz przez Ardeny w kierunku Sedanu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku zdobył Charków. Walczył na Łuku Kurskim i w bitwach na Ukrainie. Hitler zdymisjonował go w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Carl Gustav Mannerheim. Jedyny w tym zestawieniu przedstawiciel armii spoza grona głównych uczestników drugiej wojny światowej. Świadomie nie uwzględnialiśmy tu generałów polskich. Ten fiński feldmarszałek szwedzkiego pochodzenia zaczynał służbę w wojsku carskim. Po odzyskaniu niepodległości przez Finlandię był naczelnym dowódcą jej armii i regentem. Od lat trzydziestych Ponownie na czele armii fińskiej w stopniu marszałka polnego, którą przygotował do wojny z Z S R R. W czasie wojny zimowej na przełomie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i tysiąc dziewięćset czterdziestego roku skutecznie bronił się przed przeważającą Armią Czerwoną. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku dołączył do Hitlera w ataku na Z S R R, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zmienił front i dołączył do Stalina. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego pełnił funkcję prezydenta Finlandii. Później wyemigrował do Szwajcarii. Gieorgij Żukow, najważniejszy dowódca radziecki w czasie drugiej wojny światowej, kawalerzysta, w czasie Wielkiej Wojny podoficer, od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Armii Czerwonej. W okresie międzywojennym szybko awansował. Ominęła go Wielka Czystka. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dowodził w zwycięskiej bitwie z Japończykami nad Khalkhin Gol w Mongolii. Od lutego do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku szef radzieckiego sztabu generalnego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku dowodził pod Jelnią. Kierował obroną Leningradu oraz Moskwy. Później został zastępcą naczelnego wodza, czyli Stalina, i jego najważniejszym doradcą oraz pełnomocnikiem do dowództw frontów. Żukow był zaangażowany w najważniejsze operacje na froncie wschodnim. Zasłynął jednak jako prostak szastający życiem żołnierzy. Od jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dowodził pierwszym frontem białoruskim, przeprowadzając końcowy atak na Berlin. Po wojnie marszałek początkowo dostąpił najwyższych zaszczytów. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku został jednak odsunięty przez Stalina na boczny tor i zagrożony aresztowaniem. Po śmierci generalisimusa był ministrem obrony i sojusznikiem Chruszczowa. Został jednak przez niego odsunięty. Pod koniec życia ponownie hołubiony jako najwyższy dowódca Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Konstanty Rokossowski. Urodzony z małżeństwa Polaka i Rosjanki, chociaż był prawosławny, to wychowywał się w polskiej rodzinie do tysiąc dziewięćset czternastego roku, mieszkając w Warszawie. W czasie pierwszej wojny światowej zaciągnął się do kawalerii, następnie trafił do Armii Czerwonej, w której walczył między innymi na Syberii. Szybką karierę wojskową przerwało oskarżenie o szpiegostwo na rzecz Polski i Japonii w okresie Wielkiej Czystki i kilkuletni pobyt w więzieniu, niezakończony jednak karą śmierci. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wrócił do Armii Czerwonej. Późnym latem i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dowodził armią w rejonie Smoleńska i Moskwy, zdobywając uznanie obroną tak zwanej Szosy Wołokołamskiej. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dowodził kilkoma frontami, między innymi w kontrofensywie pod Stalingradem, na Łuku Kurskim i w operacji Bagration, która latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doprowadziła do rozbicia niemieckiej grupy Armii Środek.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku odsunięty od dowodzenia na głównym kierunku uderzenia na Berlin. W końcowej fazie wojny dowodził walkami na Pomorzu i w Meklemburgii. Po wojnie początkowo dowódca północnej grupy wojsk Armii Radzieckiej w Polsce, a w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego minister obrony P R L. Po odwilży wrócił do Z S R R. Rokossowski uznawany jest za jednego z najzdolniejszych dowódców Armii Czerwonej w czasie drugiej wojny światowej, dobrze operującego manewrem i stosunkowo mniej szafującego życiem żołnierzy. Erwin Rommel, lis pustyni, w czasie pierwszej wojny światowej walczył w piechocie górskiej, między innymi w Rumunii i Włoszech. W okresie międzywojennym napisał między innymi książkę Piechota atakuje, która miała zwrócić na niego uwagę Hitlera. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był komendantem jego kwatery głównej. Choć nie miał doświadczenia w dowodzeniu wojskami pancernymi, w czasie kampanii francuskiej dowodził siódmą dywizją walczącą na głównym kierunku niemieckiego Blitzkriegu. W uznaniu sukcesów na tym stanowisku został dowódcą Afrika Korps, formacji, która miała wspomóc źle walczące oddziały włoskie w Libii. W piaskach pustyni Rommel dzięki zdecydowanym uderzeniom i dużej ruchliwości dwukrotnie pobił wojska brytyjskie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zdobywając Tobruk. Sukcesy Afrika Korps zbudowały legendę Rommla, której nie przyćmiła nawet klęska pod El Alamein w Egipcie i późniejsza zagłada Niemców i Włochów w Afryce. Po ewakuacji do Europy Rommel został dowódcą grupy armii odpowiedzialnej za obronę wybrzeża francuskiego przed inwazją aliancką. Był zwolennikiem lokalizacji oddziałów pancernych blisko potencjalnych miejsc lądowania, co nie znalazło zrozumienia jego dowódców. Po miesiącu walk w Normandii jego samochód został ostrzelany przez lotnictwo alianckie, a sam feldmarszałek odniósł ciężkie rany. Był związany ze spiskującymi przeciwko Hitlerowi oficerami i w związku z tym po nieudanym zamachu z dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został zmuszony do popełnienia samobójstwa. Bernard Law Montgomery, przeciwnik Rommla z Afryki. W czasie pierwszej wojny światowej walczył między innymi pod Ypres i nad Sommą. W latach trzydziestych służył w Palestynie, biorąc udział w tłumieniu powstania arabskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku dowodził korpusem brytyjskiego Korpusu Ekspedycyjnego. Następnie służył na Wyspach Brytyjskich. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku objął dowództwo ósmej Armii Brytyjskiej w Egipcie. Jesienią tego roku najpierw powstrzymał oddziały Rommla pędzące na Kair, a następnie doprowadził do zwycięskiego przełamania pod El Alamein, co stało się punktem przełomowym wojny w Afryce. Dowodził oddziałami brytyjskimi w inwazji na Sycylię i południe Włoch. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku przygotowywał operację Overlord i dowodził częścią lądową desantu. W kolejnych ofensywach odnosił mniejsze sukcesy.
Utknął w Normandii. Później zaś zaplanowana przez niego operacja Market Garden nie osiągnęła zamierzonych celów, doprowadzając do dużych strat alianckich. Montgomery po wojnie był szefem imperialnego sztabu generalnego i zastępcą naczelnego dowódcy NATO w Europie. George Patton był najlepszym, a na pewno najbarwniejszym dowódcą amerykańskim okresu drugiej wojny światowej. Pierwotnie kawalerzysta, od czasów pierwszej wojny światowej i pobytu we Francji dowódca oddziałów pancernych. Szlak bojowy rozpoczął w Afryce Północnej, gdzie w czasie operacji Torch przyczynił się do rozbicia niemieckiego Afrika Korps. Następnie brał udział w inwazji na Sycylię i Włochy. Zasłynął tam śmiałymi uderzeniami i zapalczywością, kiedy to spoliczkował żołnierza przebywającego w szpitalu polowym. Przed inwazją w Normandii dowodził pierwszą grupą armii, fikcyjnym związkiem operacyjnym, który miał sugerować Niemcom kierunek inwazji w Pas-de-Calais. Medialny Patton nadawał się doskonale do roli przyciągającego uwagę dowódcy. W Normandii dowodził trzecią armią w dwunastej grupie armii dowodzonej przez jego byłego podkomendnego generała Omara Bradleya. Jego jednostki przełamały front i szybkim marszem wyzwoliły północną Francję, zatrzymując się w Lotaryngii. Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku bronił się w Ardenach, następnie zdobył linię Zygfryda i zajął południowe Niemcy, dochodząc aż do czeskiego Pilzna. Zginął w wypadku samochodowym w Niemczech w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Douglas MacArthur. Chociaż kojarzymy go z wojną na Pacyfiku, pierwszym poważnym doświadczeniem wojennym była dla niego kampania we Francji w końcowym okresie pierwszej wojny światowej, gdzie dowodził brygadą w armii generała Pershinga. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku służył na podległych U S A Filipinach, gdzie w drugiej połowie lat trzydziestych objął dowództwo nad filipińską armią w stopniu marszałka. Po wybuchu wojny z Japonią i nagłym ataku armii cesarskiej dowodził obroną wysp, ewakuując się w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do Australii. Miał wówczas obiecać, że wróci na Filipiny, wyzwalając je spod okupacji japońskiej. Dowodził lądowymi siłami amerykańskimi na Pacyfiku, organizując metodyczne zdobywanie poszczególnych wysp i archipelagów i zbliżając się do Japonii. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wylądował na plaży w filipińskiej zatoce Leyte. drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przyjął kapitulację japońską. Po wojnie był dowódcą sił okupacyjnych w Japonii, uczestnicząc w procesie przekształcania państwa w kierunku demokratycznym. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku objął ostatnie stanowisko bojowe, dowódcy wojsk amerykańskich w Korei, walczących z inwazją komunistyczną. Zaplanował desant pod Incheon oraz wyzwolił Seul. Został jednak powstrzymany przez chińskich ochotników. Na zaangażowanie Chińskiej Republiki Ludowej w wojnę chciał odpowiedzieć bombardowaniem atomowym. W marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku został odwołany ze stanowiska głównodowodzącego.
Tomoyuki Yamashita. Chociaż wojska japońskie w drugiej wojnie światowej słynęły z floty i lotnictwa, osiągały także sukcesy na lądzie. Jednym z najbardziej utalentowanych dowódców był tu właśnie Yamashita. W czasie pierwszej wojny światowej uczestnik walk z Niemcami we wschodnich Chinach, w latach dwudziestych attaché wojskowy w Europie, przeciwnik polityczny Hideki Tojo. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku objął dowodzenie dwudziestą piątą Armią w Indochinach. ósmego grudnia z zaskoczenia uderzył na brytyjskie Malaje, w ciągu dwóch miesięcy zdobywając Singapur i biorąc do niewoli sto trzydzieści tysięcy żołnierzy alianckich. Nazwany został Tygrysem Malajów. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego zesłany do Mandżukuo. Od października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku bronił Filipin, wytrzymując aż do kapitulacji Japonii drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wkrótce stanął przed sądem wojennym w Manili, który skazał go za zbrodnie wojenne. Wina Yamashity była podważana, ostatecznie jednak został on skazany na śmierć. Wyrok wykonano dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Dla portalu histmag kropka org czytał Jakub Jagodziński. Jeśli materiał Ci się spodobał, subskrybuj nasz kanał, daj lajka, zostaw komentarz, podziel się linkiem ze znajomymi. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć z rzetelną wiedzą historyczną do innych. Histmag jest medium niezależnym i potrzebuje Twojego wsparcia finansowego, by tworzyć więcej ciekawych treści. Pomóż nam w tym. Link znajdziesz w opisie. Dziękujemy wszystkim wspierającym.